Hej, hej! Może w naszym życiu jest styczeń, ale przed Wami książka o wigilijnej opowieści o morderstwie. Od wydawnictwa Skarpa Warszawska napisała pani Heather Redmond. I premiera książki była dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego rok. Polecamy również. Słuchajcie, ja jeśli chodzi o tą książkę, to po pierwsze, wydanie jest naprawdę niesamowite, ale oprócz tego jestem pod wielkim wrażeniem pióra autorki. Serio. Normalnie aż mnie zatkało, kiedy czytam sprawę morderstwa, gdzie opis sugerował wykwintne podejście do tematu, jakby opisywano znany wszystkim szaszłyk, który tu był wygięty, w drugim miejscu zawierał w sobie niedoskonałości i w sumie nie wiadomo było, jak doszło do tego, że umieszczony jest w tamtym miejscu. Ale najważniejsze było to, że w pokoju obok wielkie składy biblioteczne zostały nienaruszone poza ścianami, które niestety remontu będą tutaj wymagały. Także słuchajcie, no, no jest to wykwintna książka, nie trzeba, znaczy trzeba to w sumie podkreślić. A druga sprawa, na którą zwróciłam uwagę, to są to czasy tysiąc osiemset trzydziesty piąty. I powiem Wam, że ludzie wtedy pomimo wszystkiego naprawdę byli wolni. No, wychodziło to na plus, bo nikt nie doszukiwał się żadnych dokumentów. Dziecko mogli tak naprawdę po śmierci rodzica zwyczajnie przekazać sobie z ręki do ręki i każdy, kto wchodził do czyjegoś domu za gościną na dzień dobry, musiał zapłacić. I, i to z kolei też był taki minus, gdyż oznaczało, że i nawet w opisach mamy, że ludziom jednak nie wiodło się najlepiej i po prostu z braku zainteresowania państwa nie mogli liczyć na jakąkolwiek pomoc. Wiecie, jedzenie kosztowało grosze, bo i za grosze pracowali. Karę wymierzano według własnego uznania, a że wielu ludzi nie prowadziło prawych interesów, to i nikomu nie było śpieszno, żeby, wiecie, odkryć przyczyny odnalezienia tutejszych zwłok. I w tej historii jednak, aby zachęcić czytelnika do zastanowienia, podjęto próbę rozwikłania tej zagadki, która sięga dalszego czasu, gdzie w grę wchodziły pieniądze i powiedzmy, że poniekąd też ich brak. Opowieść rządzi się swoimi prawami i nie ma tak naprawdę przodujących wydarzeń, gdyż wszystko, co się dzieje, łączy się ze sobą i jest ważne. Nawet relacja dwojga osób, która pięknie rozkwita. Jednak w wyniku początkowych wydarzeń pojawia się również maleńkie dziecko, które no, tak jakby też wymaga opieki, tak? I zostaje zesłane nagle pod wpływem y, utraty matki. I sądząc po dacie, w którym dzieją się te wydarzenia, można sądzić, że ludzie w tym czasie no, nie byli zbyt inteligentni, jednak tyczyło się to tylko wszelakich wynalazków. Myślami potrafili przewyższać władzę, a spostrzegawczość zapamiętywała nie tylko twarze, ale i emocje ciała, jakie pojawiały się na widok określonego człowieka. Więc no, tu powiem Wam, że to było mega.
Dlatego uważam, że byli o wiele bardziej rozwinięci i zbliżeni do natury, która no zna prawdę, jeszcze zanim tak naprawdę w ogóle się o niej pomyśli, bo wiecie, ciało nie kłamie, ciało pamięta, więc jak ktokolwiek czy cokolwiek się zbliża, to ono wie, co ma zrobić, tylko do mózgu dochodzi to troszeczkę później. Także przed Wami niesamowita lektura, aż śmiem powiedzieć, że doprawdy oszałamiająca, ale dla tego, kto potrafi docenić czas, w którym się ona odbyła, w którym się narodziła. Także są to bardzo dawne czasy, ale no powiem Wam, że jest w nich zaklęte taka, taka starość, taka dawność, ale i właśnie ta taka wolność, gdzie no może czasami też żyło im się biednie, ale rozumieli, że za to, za to masz zapłacić i płacą. I koniec, nie ma gadki, a teraz targowanie, wyzywanie, nie wiadomo co. Więc powiem Wam, no lektura z pewnością warta uwagi. Czekała na mnie <laughs> trochę czasu, ale powiem Wam, że, że było warto. Czasami nieraz takie perełki się ukrywają i nawet o tym nie wiemy. Także wspaniała opowieść wigilijna o morderstwie. Mega polecam. I życzę Wam pięknego wieczoru. Pa, pa!